Audiobook Soul Reaver, odcinek trzeci. Mawiają, że pycha kroczy zaraz za potęgą i tylko czeka na jej potknięcie. Przekonało się o tym przed wiekami wielu ludzkich władców, którzy zbyt pewni swojej siły i pozycji tracili wszystko od jednego celnego ciosu nożem. Wampirzy lordowie nie okazali się wolni od licznych ludzkich przywar i także potrafili paść ofiarą przesadnej wiary we własną moc. Taki los spotkał jednego z najsilniejszych synów Kaina, Dumacha. Śnieżne pustkowia północy Nosgoth zdawały się nieprzystępną twierdzą samą w sobie. Skute lodem, otulone wiecznym mrokiem i zamieszkane przez istoty, których samo imię wzbudzało grozę wśród ludzi. W tych zapomnianych krainach rezydował Duma, władca o sile, którą jego synowie uznawali za równą bogom. Przez wieki jego klan żył w przekonaniu o swojej niezniszczalności. Zajmowana przez wampiry potężna forteca górowała nad surowym pejzażem, odstraszając wszystkie żywe istoty. A jednak noc, która nadeszła, przyniosła coś, czego Dumachimowie nie przewidzieli. Zapomnianą, lecz nigdy nie ugaszoną wolę przetrwania tych, których uznali za bezsilnych. Jakież było zdziwienie wampirów, kiedy pewnej nocy bohaterska grupa ludzkich niedobitków, łowców wampirów, przypuściła desperacki atak na fortecę. Śnieg, który jeszcze chwilę wcześniej odbijał blady blask księżyca, teraz nasiąkał krwią. Ciemną, niemal czarną posoką wampirów i szkarłatem umierających ludzi. Dziedziniec i komnaty zasypały ciała poległych ludzi oraz poprzebijanych włóczniami wampirów. Dumachimowie walczyli jak bestie. Ich ciała były pancerzem, którego zwykłe ostrza nie mogły przebić. A jednak jeden po drugim padali pod naporem wrogów, którzy zbyt długo żyli w strachu, by teraz zawahać się przed śmiercią.
Duma wyczekiwał na przybyszów na swoim tronie. Mówią, że emanował niezwykłą mocą i ze spokojem wpatrywał się na wbiegających z okrzykiem na ustach wojowników. Z łatwością rozprawił się z pierwszą falą napastników, ale przytłoczony ciężarem kolejnych dał się w końcu zranić. Po raz pierwszy, po raz drugi, po raz trzeci. Włócznie wbiły się głęboko w jego ciało, ale nie wydał z siebie najmniejszego krzyku cierpienia. Odwrócił się tylko i dostojnie wrócił na tron, na którym spoczął, zdawałoby się, na wieki. Byliśmy przekonani, że ludzie odnieśli wtedy nic nieznaczący, w gruncie rzeczy jedyny triumf nad wampirami. Czas pokazał, że przez dekady żyliśmy w fałszywym przeświadczeniu, który nijak się nie miało do rzeczywistości. Uświadomił nam to Raziel, który po pokonaniu Rahaba udał się do twierdzy Dumaha. Wysokie mury pokonał za pomocą resztek swoich skrzydeł i nie minęło więcej niż kilka minut, gdy zniknął z oczu ostatnich świadków, nurkując w czeluściach dawno już opuszczonych komnat. Po chwili fortecą wstrząsnęły głośne huki. W mgnieniu oka stopił się cały śnieg leżący na dachach paru pomieszczeń w zachodniej części głównej twierdzy. Stało się jasne, że żniwiarz rozpalił martwy od wieków piec, jeden z największych wytworów cywilizacji ludzkiej, gdy ta jeszcze rządziła w Nosgoth. Wtedy jeszcze nikt nie rozumiał, jaki cel przyświęca podróżującemu między wymiarami synowi Kaina. Legendy mówią, że pewien ukrywający się w podziemnych korytarzach fortecy starzec wszystko widział i przekazał później innym. Na ile prawdziwa jest jego opowieść, nikt już nigdy się nie dowie, bo wyzionął ducha niedługo po tym, jak zdał swoją relację pierwszym napotkanym braciom. Mężczyzna twierdził, że widział Raziela wchodzącego do komnaty tronowej i stającego przed zmarłym bratem. Powietrze było ciężkie, jakby nadal przesiąknięte krwią, a czas zdawał się tu drgać nienaturalnym rytmem, zawieszony między przeszłością a tym, co miało nadejść.
Ujrzał, jak Raziel wyciąga włócznię z ciała brata. Gdy ostatnie ostrze wylądowało z łoskotem na podłodze, krążąca od dekad dusza wstąpiła z powrotem w ciało. Duma podniósł głowę. Nie był to powolny, niezdarny ruch trupa wracającego do życia. To było coś bardziej upiornego. Naturalne, niemalże majestatyczne przebudzenie istoty, która nigdy nie powinna była zasnąć. Jego spojrzenie spoczęło na przybyszu.
Unbound at last. I thank you, brother.
Rozmawiali, ale starzec nie rozumiał ani słowa. Ich głosy odbijały się od ścian martwej sali. Nie były to słowa dla ludzi. Następne, co pamięta, nim strach odebrał mu panowanie nad własnym ciałem i zmysłami, to Raziel wybiegający z sali tuż przed ścigającym go Dumachem. Nie oglądał się za siebie, bo nie musiał. Wiedział, że śmierć kroczy za nim na długich, majestatycznych nogach. Ogromnych rozmiarów lord majestatycznie stąpał za żniwiarzem, co rusz próbując wytrącić go z równowagi mocnym uderzeniem, które kruszyło potężne płyty pod ich stopami. Co stało się dalej? Możemy się tylko domyślać. Dumacha nikt nie widział nigdy więcej. Podobno tego dnia raz jeszcze buchnął piekielnym ogniem umieszczony w fortecy piec, co mogłoby wskazywać na pułapkę zastawioną przez Raziela. Nigdy jednak się nie dowiemy, czy sprytny posiadacz Soul Reavera rzeczywiście spopielił brata, odsyłając go raz na zawsze w niebyt. Wiadomo tylko, że niedługo później po raz pierwszy użył mocy, z których wcześniej nie korzystał. Zaczął panować nad przestrzenią, wprawiając w ruch przedmioty, które zdawałyby się nie mieć prawa, by kiedykolwiek choćby drgnąć. Umierając w męczarniach, wielu moich braci błagało, by ktoś zatrzymał lub cofnął czas. Zrobiliby wówczas wszystko, by tylko położyć kres niewyobrażalnym cierpieniom. Nic jednak nie mogli zrobić. Nawet jako cywilizacja w okresie największego dobrobytu mogliśmy jedynie marzyć o zdobyciu boskiej mocy, dzięki której stalibyśmy się wszechmocni.
Później już chcieliśmy tylko znaleźć sposób, by nasza egzystencja w Nosgoth przestała być pasmem męki. Ograniczone możliwości ciał i umysłów nie pozwalały nam niestety w żaden sposób choćby poruszyć cienką nicią czasoprzestrzeni. Nie zdawaliśmy sobie sprawy, że tuż obok, praktycznie pod naszymi nosami, znajdowało się narzędzie do kontroli czasu. Chronoplast. Oczy znów musiał otworzyć nam Raziel. Trudno powiedzieć, czy to, co widzieli niektórzy z nas, było prawdą, czy tylko fatamorganą. Wiemy jedno. Od momentu opuszczenia twierdzy Dumahimów Raziel zaczął wprawiać w ruch przedmioty i konstrukcje, które nigdy nie powinny drgnąć choćby o włos. W niezrozumiały sposób, własnym ciałem, wyznaczał linię, która obracała kamienne posągi, wprawiała w ruch bloki i zatrzymane przed wiekami mechanizmy. To za jego sprawą otworzyły się dla nas wszystkich wrota tajemniczej świątyni, w których znaleźliśmy ślady mitycznego Moebiusa, pana czasu i przestrzeni, który do tej pory żył tylko w naszych wyobrażeniach i pradawnych podaniach. Takie zamknięte na wieki miejsce powinno być wolne od jakichkolwiek istot żyjących, a tymczasem okazało się pełne wampirzych strażników. Nawet nasze ograniczone ludzkie umysły nie potrzebowały wiele czasu, by połączyć fakty. To Kain postawił strażę, żeby ostatecznie przetestować zdolności żniwiarza, który pewnie parł naprzód na spotkanie ze swoim przeznaczeniem. Zdobyte od pokonanych braci talenty pozwoliły Razielowi z łatwością uporać się z każdą zagadką przedwiecznych i wydawałoby się potężnymi wampirami. Podróżował między wymiarami i kontrolował przestrzeń, z łatwością pokonując każde bariery. Czas i przestrzeń były dla niego niczym tkanina. Rwały się pod jego wolą, ustępowały przed jego krokiem. Zupełnie tak, jakby spotkanie z Kainem było mu pisane i nic nie było w stanie go powstrzymać. Żaden człowiek nie byłby w stanie nadążyć za posiadaczem Soul Reavera, który tak pewnie stąpał naprzód po zupełnie nieznanym sobie wcześniej obszarze. Wiele z kolejnych zdarzeń stanowi więc tylko domysły, bazujące na niepotwierdzonych relacjach, których źródeł nie sposób dziś zweryfikować.
Chronoplast był ukryty głęboko pod ziemią, za siecią długich korytarzy i położonych głęboko pod ziemią komnat. Do mechanizmu prowadził wijący się niczym wąż tunel, w którym co kilka metrów ktoś umieścił zachwycające detalami płaskorzeźby przypominające anioły lub inne istoty stojące na straży porządku w czasie i przestrzeni. Naprzeciw znajdowały się czarne jak smoła wrota, prowadzące w nicość, a jednocześnie przygniatające ciężarem mocy wyczuwalnej każdym nerwem ciała. Podania mówią, że wielu ludzi, pchanych ciekawością lub desperacją, którzy zapuścili się za żniwiarzem, straciło przy nich rozum. Garstka zdołała dotrzeć do końca korytarza i na własne oczy ujrzeć komnatę, w której Moebius ukrył chronoplast. Pomieszczenie onieśmielało swoim ogromem i odurzało tajemniczością. W centralnym punkcie do dzisiaj bije źródło życiodajnej energii. Naokoło poprowadzone są trzy kamienne chodniki na trzech różnych wysokościach. Każdy z nich w jednym z punktów posiada fragment mechanizmu, którego żaden człowiek nigdy nie będzie w stanie zrozumieć. To tutaj doszło do ostatniego spotkania Raziela z Kainem.
At last. I must say I'm disappointed in your progress. I imagined you'd be here sooner. Tell me, did it trouble you to murder your brothers?
To tutaj, w miejscu, gdzie przeszłość i przyszłość zderzały się ze sobą w nieustannym wirze, syn i ojciec stanęli ze sobą do pojedynku, który był im pisany od wieków. Władca Nosgoth czekał na niego, jakby wiedział, że ten moment jest nieunikniony. Jakby każdy krok Raziela był jedynie wypełnieniem przeznaczenia, które zostało zapisane na długo przed jego narodzinami. O walce wiemy tyle, co opowiedział jeden mędrzec, któremu rzekomo wrota czasu ukazały krótki fragment konfrontacji, nim utracił wzrok i prawie odszedł od zmysłów. Żniwiarz rzucił się na ojca, a klinga Soul Reavera rozdarła powietrze, wgryzając się w swego pierwotnego właściciela.
Żniwiarz trzykrotnie dopadał w ten sposób do Kaina, zadając mu celny cios Soul Reaverem. Za każdym razem był wystarczająco szybki, by uprzedzić odpowiedź wampirzego władcy Nosgoth, który planował dosięgnąć go skumulowaną energią. Zwyciężył. A w każdym razie tak można by pomyśleć. W przeszłości jako ludzkość stoczyliśmy tysiące bitew, w których ktoś zwyciężał, a ktoś zostawał pokonany. W tym przypadku nie było przegranego. Kain dopiął swego i nim Raziel dokończył dzieła, umknął we wrota czasoprzestrzeni, które zdołał aktywować dzięki właściwemu ustawieniu chronoplastu. Na tym zakończyła się wizja mędrca, pozostawiając nas w obszarze drażniących umysł domysłów. Pytania krążą pomiędzy ludźmi nieprzerwanie po dziś. Czy Raziel pogodził się z ucieczką zhańbionego zdradą ojca? Nie wierzę w to. Prawdopodobnie ruszył jego śladem. Czy zmieni bieg wydarzeń, tak jak zmienił oblicze Nosgoth, w którym niespodziewanie się pojawił? Tej krainy, choć wolnej już od wampirzych lordów, nic dobrego nie spotka. Wszyscy czekamy więc tylko na moment, kiedy wszystko runie jak domek z kart, kiedy u jego podstawy zjawi się w końcu Raziel i wykona ten jeden decydujący ruch. Kraina Nosgoth opustoszeje, a potem narodzi się na nowo. Tak samo jak robiła to wielokrotnie wcześniej. Dziękuję za wysłuchanie trzeciego i ostatniego odcinka audiobooka z gry Soul Reaver. W ten sposób zamykamy opowieść przedstawioną w pierwszej odsłonie serii. Dziękuję za wysłuchanie słuchowiska, a także wszelkie opinie, komentarze i uwagi, dzięki którym mam szansę nieustannie ulepszać publikowane materiały. Już wkrótce kolejne audiobooki z Gralingradu. A tymczasem po tekstowe wersje opowiadań zapraszam na bloga gralingrad kropka p l, gdzie znajdziecie choćby historię z Red Dead Redemption dwa, Final Fantasy siedem Rebirth, Gran Turismo siedem, jak również indyków w rodzaju Figment czy Transcripted. Rzućcie też uchem na podcasty raczej konsolowo, gdzie mam przyjemność gościć jako drugi, trzeci lub czasami nawet czwarty mikrofon. Gamecast omawiający różne ogrywane przez nas produkcje i analizujący wieści z branży Raport o grach. Do usłyszenia.